Spójrz na ekipę ratunkową. To musi być nagły wypadek. O nie, dwa dinozaury T-Rex wznieciły pożar. Oddział ratunkowy już tu jest. Ratownicy, musicie ugasić pożary. Superciężarówko, wiesz co robić? Nadszedł czas na transformację. Super wóz strażacki na ratunek. Te samochody wyglądają na przestraszone. Potrzebują pomocy. Dobra robota, Matyldo. Wyprowadzasz samochody z korku. O nie, dinozaury wróciły. Dinozaury chcą zjeść latarki Matyldy. Uciekaj, Matyldo, szybko! O nie! Dinozaury muszą się zatrzymać, zanim wpadną na ten korek. Dinozaury się nie zatrzymują. O nie, uważaj na Matyldę! Jedź, Matyldo, uciekaj! Dinozaury spowodowały wypadki. Superciężarówko, musisz pomóc Amber. Czas na transformację! Amber i Superambulans pomagają rannym samochodom. Dobra robota, ratownicy. Samochody czują się teraz lepiej. O nie, dinozaury wciąż gonią Matyldę. Masz jakiś pomysł, superambulansie? Dobry pomysł, superambulansie. Musimy wydostać dinozaury z miasta. O nie, przed nami jest korek. Nie możesz jechać tą drogą. Znasz inną drogę, superambulansie? Superambulans ma inny pomysł. Nadszedł czas na gadżet.
Aha.
Superambulans będzie używał spider sieci.
Spróbuj jeszcze raz, superambulansie. O nie, dinozaury są coraz bliżej. Uważaj, superambulansie i Matyldo. O nie, Matyldo! Dinozaury znów zobaczyły twoje latareczki.
Hmm.
O, to jest plan. Superambulans i Matylda pracują razem nad nowym planem. Superambulans zamyka skrzyżowanie pajęczą siecią. Superambulans, zostawiłeś jedną ulicę otwartą. To wszystko jest częścią planu. Ach, widzę. Superambulans i Matylda robią pułapkę. Dinozaury zbliżają się. Matylda, jesteś gotowa?
Haha! Mhm.
Chcesz, żebyśmy liczyli razem z tobą?
He he!
Dobrze. Raz, dwa, trzy. Udało ci się, Matyldo. Dinozaury zostały złapane. Dinozaury wyglądają na bardzo szczęśliwe, że znów są w lesie. Lody, mniam, mniam. Co to było, superciężarówko? Marley Hulk całkowicie wymknął się spod kontroli. Co za katastrofa! Elza i Matylda go ścigają. Powinieneś im pomóc. Powinieneś być Avengersem, żeby stać się wystarczająco silnym, by powstrzymać Marleya Hulka. Wow, już nie jesteś superciężarówką. Jesteś spider-ciężarówką. Elza, Matylda, nie martwcie się. Pomoc jest w drodze. Och, myślę, że jest już całkiem blisko. Wow, superciężarówka jest taka fajna. Koniec zabawy, Marley Hulku. Spider ciężarówka cię złapie. Tak jest. Naucz Marleya Hulka, żeby się uspokoił. O nie, Marley Hulk wraca do siebie. Bądź ostrożny. Spider ciężarówko, gdzie jesteś? Elza, Matylda, uważajcie! Marley Hulk uderza w samochody, żeby uciec. O nie! Spider ciężarówko, gdzie się podziewałeś? Chwileczkę, co to za dźwięk? Niesamowite! Jedziesz po ścianie!
Co ty wyprawiasz, ty łobuzie? Dziewczyny, uważajcie! Jest niedobrze, bardzo niedobrze. Musisz ją uratować. Nie martw się, Spider ciężarówka pomoże wam. Pajęcze sieci nie przelecą przez ogień. Będziesz musiał użyć swojego gadżetu. Nie ma nic lepszego do walki z ogniem niż woda. Dobry pomysł. O nie, ogień jest zbyt silny. Ale dasz radę, Spider ciężarówko. No już, prawie się udało. Hurra, cały ogień zgasł. Teraz dorwijmy Marley Hulka. Prawda, superciężarówko? No dalej, znowu? To nie jest sprawiedliwe, Marley Hulku. Dostaniesz to, na co zasłużyłeś. Zobaczysz. Pajęczyna? Poczekaj chwilę. Spider ciężarówka jest tutaj. Nie masz się gdzie ukryć. Słyszysz to? Nadjeżdża policja. Mają cię na oku, Marley Hulku. Świetny chwyt, Spider ciężarówko. Dobra robota. Teraz Elza i Matylda zrobią resztę. Marley Hulk chyba uspokoił się i wrócił do normalności. Wyglądasz lepiej, Marley. No to teraz będziesz musiał pozbierać wszystko, co zepsułeś. No tak, myślę, że on nadal potrzebuje trochę się uspokoić. Dzień dobry, Lili.
Uhuhu! Baby boo!
Dzień dobry, dzieciaczki. Dokąd jedziecie w tych kaskach? Aha, macie dzisiaj wycieczkę na plac budowy. Ale frajda! Miłej podróży! Uwaga, most się podnosi! Dzieciaczki, trzymajcie się! Nie ma nikogo, żeby zatrzymać most! Lili, trzymaj się, a my sprowadzimy pomoc!
La li la li boo.
Dobrze, i nic się nie martw. Superciężarówka będzie wiedziała, co robić. Karl, mamy sytuację na moście zwodzonym. Lili z dzieciaczkami utknęła na moście, który się podniósł. Czy możesz ich uratować? Zatem ruszamy.
I co teraz zrobimy, superciężarówko?
Balinda. Ba.
Dobry pomysł. Potrzebny nam pojazd, który może pływać po kanale. Wow, super łódź! To będzie idealne. O nie, jeden dzieciaczek wypadł! Szybko, superciężarówko, złap go!
Yamo.
Tak, złapałeś go!
Ah, eba yeda.
O nie, tylko nie to! Szybko, twoja siatka! Och, mało brakowało. Wszystko w porządku? O, o, super ciężarówko, Lili długo się tak nie utrzyma. Karl, szybko, użyj swojego gadżetu. Szybciutko!
Hmm. Better boo.
Tak, telekinetyczny laser pozwoli ci zamknąć most i uratować Lili. O nie, Lili, trzymaj się mocno! Już dobrze, ona się trzyma. Spróbuj jeszcze raz, superciężarówko. Tak, tak, to działa. Most się zamyka. Och, całe szczęście udało się. Już dobrze, wszyscy jesteście bezpieczni. I jesteśmy na miejscu. Tak się cieszę, że mogliście dokończyć swoją wycieczkę szkolną. Macie rację, superciężarówka uratował nasz dzień. Tak jak za każdym razem. To dobry pomysł, Karl. Może ekipa budowlańców powinna rzucić okiem na ten zepsuty most? Miłego dnia, przyjaciele. Do zobaczenia. Hej, Carrie, co porabiasz?
Ah, ha, ha,
Upiekłaś ciasteczka na Dzień Kobiet?
Mhm.
O nie! Carrie, to coś ukradło twoje ciasteczka. Dobry pomysł, super ciężarówka może go złapać. Karl, potrzebujemy twojej pomocy.
Oh, Ami.
Jerry ukradł ciasteczka przygotowane na Dzień Kobiet. Musisz je odzyskać.
Ah.
Oh, no, oh.
Jerry pojechał w kierunku placu budowy?
Mm.
Aha.
Transformacja? To bardzo dobry pomysł.
Aha.
Jerry, lepiej uważaj. Jesteś teraz ścigany przez super radiowóz policyjny. O nie, on ucieka. No nie, niemożliwe. I pokazał ci język. Tak jest, użyj swojej syreny.
Oh. Mm-mm. Huh?
Oh, maman.
Aleś narobił bałagan. To jest niebezpieczne. Zaraz dzieciaczki skończą szkołę. Superciężarówko, zrób coś.
Uh-huh. Balinda.
Użyjesz jednego ze swoich gadżetów? To świetny pomysł, tylko który wybierzesz?
Maleme, Renato.
Telekinetyczny laser? Mhm. Oczywiście, dzięki niemu posprzątasz ten bałagan. Dzieciaczki, uważajcie, tu był mały incydent.
Maleme?
O nic się nie martwcie, po prostu jedźcie do domu.
Renato.
Okej, i co teraz robimy z tymi ciastkami?
Balibu.
Dobry pomysł, Edna. Superciężarówko, włóż je wszystkie do szufli Edny. Ona będzie wiedziała, co z nimi zrobić. Hola, hola, proszę pana, nie tak szybko. Nie zapomnieliśmy o tobie, Jerry. Czemu w ogóle ukradłeś te ciasteczka? A, chciałeś dać Ednie prezent na Dzień Kobiet? To wspaniałe, ale nie powinieneś kraść. Powinieneś poprosić Kari, żeby ci je dała. Hmm, co Jerry może zrobić, żeby naprawić tę szkodę? Haha, Jerry, ty tutaj pracujesz?
Ha ha.
Zgadza się, superciężarówko. Zbrodnia nigdy nie popłaca.
Very boo.
Życzę wam smacznego milkshake'a.
Voilà.
Hej, chłopaki, to mi wygląda na super zabawę.
Uh-huh.
Mm.
Umieram z ciekawości, kto wygra ten wyścig. Karl, chyba ty prowadzisz.
Aha.
Jednak Jerry wygrał! Hmm, wielka szkoda, Karl, ale chyba ktoś potrzebuje pomocy superciężarówki. Kerry zabawiała dzieciaczki mydlanymi banieczkami z maszyny, kiedy nagle Marley postanowił zrobić psikus i dodał czegoś do maszyny, co sprawiło, że te banieczki przestały pękać. Teraz banieczki wznoszą nasze dzieciaczki w powietrze. Karl, musisz je natychmiast uratować. Ha, dzieciaczkom najwyraźniej podoba się ta sytuacja. Superciężarówko, zobacz, tam jest Marley. Złapiemy go później, bo teraz musimy uratować nasze małe samochodziki. Super helikopter? <laughs> Oczywiście. Okej, lećmy uratować nasze dzieciaczki.
To jest trudniejsze niż się spodziewałeś, superciężarówko. Tak! Teraz masz je pod kontrolą, superciężarówko.
Huh? Oh.
O nie! Wygląda na to, że te banieczki jednak pękają. Superciężarówko, jeżeli te banieczki pękną, dzieciaczki spadną! Spokojnie, Amber. Superciężarówka już się tym zajmuje. Tak, wszystkie trzy są bezpieczne. Już dobrze, Amber. Superciężarówka uratował wszystkie trzy. Marley, zobacz, co się stało. Chciałeś zrobić psikusa, a o mało nie doszło do tragedii. Całe szczęście, superciężarówka opanowała sytuację.
Hmm. Ha ha.
Wow, superciężarówko, to jest genialny pomysł! Wszyscy dobrze się bawią, a przede wszystkim jest bezpiecznie. Do zobaczenia, moi przyjaciele!